Let's find another place and leave behind this crowd, 'cause Christmas is finally here.
Powiem ci, Mycha, że mnie zaskoczyłaś ogólnie sobie.
No. <laughs> Mówiłam, że ci będę robić takie śniadanka. Dzisiaj zrobiłam bajgielka z indykiem, z cebulą, awokado, sałata rzymska i sosik. Więc...
No myślałem, że jak przyjdę, bo trochę musiałem rano rzeczy porobić, że jak przyjdę, to będę musiał dalej robić śniadanie, a tutaj no...
No. <laughs> Jak to dalej? Znaczy dobra, no.
Szapoba.
Ty robiłeś przez dwa dni, a dzisiaj ja.
W szoku jestem.
<laughs> To smacznego. Nie wiem, czy wy też tak macie, możecie mi dać znać, czy kochacie też taki, wiecie, zapach w domu świeżego prania. Dla mnie to jest naprawdę najlepsze, co może być. To wtedy mi się kojarzy z takim, no z takim, wiecie, fajnym, przytulnym domem. Zapach prania. Z tym mi się właśnie kojarzy mój dom też, no bo zawsze u mnie było wszystko porozwieszane, tak? Na kaloryferach tak naprawdę, no bo u mnie w domu rodzinnym nigdy nie mieliśmy suszarki takiej bębnowej. No i po prostu to pranie, zapach tego prania kojarzy mi się strasznie właśnie z domem, z takim ciepłym, domowym na maksa. Także możecie mi dać znać w komentarzach, czy wy też kochacie zapach świeżego prania i czy wam się to tak jakoś przyjemnie kojarzy.
Tinsel wrapped around the tree, snowflakes dancing in the street.
Jedziemy do mojej mamy na naleśniki z serem i Kamil nigdy nie jadł naleśników z serem i pyta się mnie, ale z jakim serem? Taki do pierogów ser?
No ja nie wiem, ale nie, nie.
<laughs> Z żółtym serem Gouda.
A dupa. I mi nie powie co nie, bo nie jadłem, u mnie zawsze naleśniki się jadły już to z dżemem, no.
Z serem żółtym posypanym parmezanem.
Dala walisz w ciule, wiem, że to jest jakiś biały ser.
Nie biały.
A gdzie jest z żółtym serem, jasne, nie uwierzę ci, nie, nie.
Żółty ser, taki w środku, taki, wiesz.
Nie ma szans.
Plan na dzisiaj jest taki, znowu widzicie, jest ciemno. Cały dzień praktycznie nic wam nie nagrywałam, bo pracowaliśmy i teraz mam czas się w ogóle odezwać. Plan na dzisiaj jest taki, żeby wprowadzić już jakieś świąteczne akcenty do domu. I nie wiem, dzisiaj tej choinki chyba dłużej nie kupimy, bo jeszcze nie zdecydowaliśmy w sumie jaką, tak? Raczej zamówimy.
No nie wiem właśnie, a może podjedziemy żywe zobaczyć? Może nas przekonają te żywe.
Ona nie wytrzyma do świąt.
Ale jak nie, przecież kupuję stojak z wodą i ci przecież stoi. Przecież jak nie?
No dobra, zobaczymy, ale na pewno chcę kupić choinkę do sypialni, taką małą w sumie, niedużą, ale żeby tam też był jakiś taki świąteczny akcent.
No żeby jakiś kurzozbieracz był w sypialni też.
A i żywe te choinki tam były.
Jakie?
Żywe w Brico, tak? To były żywe te na zewnątrz, te małe.
Nie, nie.
Bo musimy kupić więcej ozdób świątecznych. Tu nie ma w ogóle świąt. Chcesz święta w tym roku?
Ale du- najwięcej co by tu dało, to choinka.
Choinka to ja w ogóle myślę, kolego, że będzie stała w ogóle tam. Bo początkowo myśleliśmy i tak w sumie tutaj nam projektantka zaplanowała gniazdko na choinkę. Właśnie zaraz wam pokażę. Tutaj w jadalni. Tutaj ona miała sobie stać. Aha, i jeszcze nie ściągnęliśmy tej lampy, dlatego że ona mi się jednak zaczęła <laughs> podobać. I jeszcze, słuchajcie, dajmy jej szansę, jak tutaj przyjdzie stół z krzesłami, dajmy jej szansę, okej? No, także tutaj miała stać ta choinka, ale ja pomyślałam, że jak pięknie by to wyglądało. No zobaczcie, no tutaj aż się prosi, żeby tutaj coś było. Wiem, brakuje jeszcze tutaj tych zasłon, ale no, nie mamy... Tutaj generalnie miała stać ym, sterlicja. No kwiatek, ale też na razie go nie mamy, więc w sumie na czas, jak nie mamy tej sterlicji, tutaj by dał po prostu tą choinkę.
Nie.
Tylko teraz pytanie, czy lampki dosięgną tam, ale raczej tak, po prostu da się je tak obwinąć.
Tak.
Powiedzcie sami, czy tutaj by ta choinka lepiej nie wyglądała? No mega by tutaj wyglądała, tak klimatycznie, ojej.
Znaczy zależy, wiesz, zależy jaka, bo jak będzie dużo, bardzo na przykład szeroka, co nie?
Nie, to właśnie musiałaby być taka, wiesz, taka, no żeby tak nie przysłaniała nawet tej ścianki za bardzo. Wiesz, o co chodzi, taka dosyć no wąska by musiała być.
No to ja nie lubię wąskich choinek, bo są brzydkie.
Co tu się z moim pokojem wyczynia?
Jest normalnie jakaś komnata tajemnic.
Kom komnata tajemnic. Komnatę tajemnic tu zrobiłeś?
W kwiatku zobacz.
Bo...
Aż.
Słodziaczek, słuchajcie, chrapie sobie w książkach. Chyba się uczył. Boziu, jakie słodkie dziecko się... O Maćko, o Maćko, cześć! Słuchajcie, no to się musiało stać. Mój pokój zamienił się w gaming room. Gaming room, oczywiście już tutaj jest. Prezentują te choinki, tylko właśnie nie wiem, czy ona nie jest na przykład za mała. To jest ta jodła kaukaska.
A to jest tylko do sypialni, to nie jest kurde giga choinka przecież.
No i właśnie ja bym chyba tą wzięła generalnie. Bo ona jest taka chyba w sam raz. Na pewno musimy wziąć szyszki do tego stroika, bo słuchajcie, chcę coś sama wymyślić.
No
Kupiłam coś takiego, jesteśmy w Sinsay w ogóle, bo nie mówiłam. Takie coś, czekaj, tutaj na przykład, nie wiem, szyszeczki na to. Nie wiem, coś tu chcę wykombinować, ale jeszcze nie wiem co, więc po prostu bierzemy to. Dużo fajnych rzeczy jest w Sinsayu, a nie chciałam tutaj przychodzić, więc kurde, spoko. A i bierzemy o te?
Ale po co?
No właśnie, właśnie chyba do tego stroika, żeby tak tutaj dać.
Presents tied up with a string for you.
Patrzcie, co tutaj jest w Sinsay. Dosłownie taka sama, znaczy nie jest taka sama, jest o wiele mniejsza. Aczkolwiek fajna. Podobna.
Nie wiem, gdzie ty masz kosze na śmieci.
Patrz, co znalazłam.
O, tylko mniejsze są, nie?
Szkla... Tak, ale wiesz co, tak sobie myślę, że chcę ją i tak, że jest nawet jak mniejsza, no bo jak tutaj dam jakieś słodkości, to lepiej, żeby było mniej, co nie?
No to nie wiem.
Nie ma kosza?
Nie widzę właśnie, nie wiem, gdzie ty kosze widziałeś.
Powiem wam, że jestem załamana. Jakby przyszłam tylko po głupie bombki. Tylko albo aż. I po ozdoby na choinkę. Chciałam w ogóle e, kupić jeszcze też takie świeczki. Wiecie, zwykłe takie długie świece, które się daje do świeczników. I rozumiecie, że są wszystkie oprócz takich zwykłych i wzięłam po prostu jakieś takie spiralne. I generalnie jeśli chodzi o bombki i takie ozdoby choinkowe, no to uff, nic mi się nie podoba. Jakby ja rozumiem, że każdy, wiecie, ma inny gust i tak dalej, no ale no co, no takie bombki mamy kupić? O takie?
No nie wiem, no jak już takiego choinkę, to tak.
No jeśli bym taką chciała, a właśnie takiej nie chcę i wszystkie są takie rzeczy, które mi się po prostu no nie widzą. Hmm. Czy, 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 czy. W ogóle to ja bym chciała chyba szklane bombki, wiesz? I znowu zwozimy masę tabołów po prostu. Mm, zakupy kolejne, cała torba zakupów. Tutaj mamy mm, ukradzione słoiki od y, mamy Kamila. <laughs> E, tak, tutaj jakieś paczki, tutaj kolejne żarcie, jakieś ryby mamy tutaj świeże, cebula, ziemniaki, bla bla bla. Tutaj mamy kolejny taboł, słuchajcie, z ciuszkami. Na szczęście one są już wyprane i wyprasowane, także będę miała mniej roboty. Wiecie co, ja mam dość tych sklepów. Ja mam dość tych sklepów. Ja pojechałam po choinkę, po ozdoby na choinkę. Chciałam kupić jakieś ładne i wiecie co? Nic mi się w tych sklepach nie podoba. Nie wiem, co oni robią. Teraz słyszeć odgłosy Kamila, który kroi cebulę, bo serwuje nam na kolację makaronik ze szpinakiem. A ja w tym czasie zrobię haul. Kolejny dzień, kolejne zakupy. Mogłam znaleźć zwykłych, prostych świeczek, długich świec. Ja nie wiem, były wszystkie różne kolory, takie, śmakie, owakie. Nie było zwykłych białych, ja nie wiem. Więc mam takie zawijasy, ale chyba też nie są złe. W Dealzie chciałam też zobaczyć jakieś ozdoby, ale wyszłam z kwaskiem cytrynowym do czyszczenia, czyszczenia, do odkamieniania. To jest takie, wiecie, wszechstronne. Wykałaczki. To są ciekawe rzeczy, <laughs> ja to pokazuję. Kupiłam takie dwa, takie dwa pudełka składane do naszej garderoby. One są z Sinsay. Wiecie, to jest to pudełko na tej zasadzie z Ikei. Takie są też do tych Aleksów te pudełka. Po prostu tutaj się zawinę i mamy takie oto piękne pudełeczko. Kolejna rzecz z myślą już o właśnie jakimś akcencie Świątecznym to jest wieniec. Szczerze był najładniejszy z tych wszystkich, tylko gryzie mi się ten plastik pod spodem, ale spróbujemy to jakoś zakryć po prostu i będzie git.
Musi.
Musi. Chciałam go właśnie tak położyć na stole, ale zresztą zobaczycie, bo będziemy na pewno robić sobie dekorowanie. No i do tego właśnie z myślą o tym stroiku kupiłam jeszcze takie szyszki. Takie dwa świeczniki w kształcie słodkich domków. Takie świąteczne, kojarzą mi się właśnie ze świętami takie domki. Szklana choinka. Widzę, słuchajcie, była ostatnia sztuka w Sinsayu. Yy, I widzę, że już widzicie, jest taka, wiecie, pootwierana i w ogóle. Niestety ktoś ją przemaglował, ale myślę, że będzie spoko stanie. Fajna, na dole jest taka jakby ryflowana i z góry jest taka... Taka o, fajna, podoba mi się.
Taka ładna.
Akurat sobie postawimy ją na wyspę i damy tam pierniczki, jak zrobimy. Trzeci dzień po wprowadzeniu się do nowego domu. <laughs> Pobojowisko.
Tak to jeszcze wygląda niestety.
Pobojowisko na razie tu jest, ale i tak jest fajnie, powiem wam. Tutaj już zawiesiłam sobie ściereczki świąteczne na taki jesie-, Boże, jesienny <laughs> akcent, świąteczny akcent. Jednak słuchajcie, w każdym polskim domu ściera na piekarniku musi wisieć. Ale u nas wisi taka ładna ściera, co?
No pewnie, że
I tylko na święta chyba będzie wisieć, bo tak w ciągu roku to nie będę tutaj dawać, wiesz?
Don't have to buy me flowers, I don't need no shiny jewels. Only one thing on my wish list, and baby, it is you.
My słuchajcie, jemy tylko taki makaron ryżowy, mm, dlatego że najlepiej się po nim czujemy i no jest bezglutenowy, tak? Czyli, czyli fajny. A bardzo lubimy i zawsze kupujemy, znaczy niekoniecznie z tej firmy, ale właśnie musimy koniecznie myśleć, jak zrobić sobie zapas takich makaronów. Musimy pojechać jeszcze na jakieś zakupy takie właśnie stricte pod, pod zapasy, żeby mieć więcej rzeczy, żeby wiecie, nie kupować, nie jeździć co, codziennie do sklepu i czegoś dokupywać, tylko spisać sobie listę, zakupić sobie właśnie takie rzeczy, które zawsze jemy i po prostu sobie jakoś już fajnie to zorganizować.
tak. Tak, tak.
A tutaj póki co na razie <laughs> z tej organizacji to mam, słuchajcie, zorganizowane nasze ukochane mleka. Dziękuję Wam bardzo za wszystkie komentarze, które zostawiacie pod vlogmasami. Naprawdę jest to dla mnie ogromna motywacja. Takie słowa wsparcia od Was dostaję, że naprawdę, serio, no po prostu...
Że się poświęca naprawdę kupę czasu na to, bo to nie jest takie hop siup sobie nagrać coś. To naprawdę...
No tak, ale że ktoś później jeszcze tak e, właśnie komentuje i też poświęca swój czas, żeby skomentować, to jest takie miłe i, i zawsze właśnie się tak rozczulamy nad tymi komentarzami.
Na YouTubie ten komentarz to w ogóle jest jakby coś innego, nie? Na YouTubie on ma jakieś takie in, inne znaczenie, nie wiem, jest taki po prostu inny, bo też ta więź, mam wrażenie, z widzami, z wami jest tutaj inna niż na innych platformach takich szybszych, wiecie, do przewijania, typu, nie wiem, TikTok, Instagram. Co, jaki jest dzisiaj plan? Chciałam udekorować sypialnię, ale niestety wyszło jak wyszło, że w sumie nie mam choinki. Szczerze, tak jak wam mówię, no raczej myśleliśmy o przeprowadzce, o tym, żeby to wszystko tutaj, wiecie, styknęło nam z tą przeprowadzką szybko, niż o ozdobach świątecznych. Więc zamówię coś. Może mi szybko przyjdzie, co? Ale dzisiaj koniecznie, bo teraz jak słuchajcie, to ja stałam w kuchni i zobaczyłam pod tymi szafkami właśnie, ile jest kurzu, bo ja słuchajcie, jeszcze tego nie umyłam. Po prostu chciałam się za to zabrać, ale jest tyle, nie jest tyle innych rzeczy do zrobienia, ważniejszych, że ja kompletnie nawet jakoś nie zwróciłam na to uwagi, ale teraz jak widzę, ile tam jest kurzu i nam to wpada do jedzenia, to nie, to muszę to szybko dzisiaj, yy, o, szybko jakoś objadę tą kuchnię, więc...
Ale mi się nie chciało. Ale... Straszne. Makaronik z kurzem.
<laughs> No, ale we własnym domu.
A, no to już smakuje zupełnie inaczej.
<laughs>
Bo kurz w takim domu rodzinnym to nie, ale kurz w takim swoim domu, ach, ale to smakuje, powiem ci.
Może... No dobrze, zrobimy to dzisiaj i może jakieś... Nie no, stroika też nie zrobię, bo nie, nie mam wszystkich rzeczy do niego. A misiaczek zrobił pyszny makaronik. Robisz najlepszy.
Znaczy, czy pyszny, to się okaże.
Jak pyszny? Ty zawsze taki robiłeś i był najlepszy.
Ale robiłem w swoim domu, a teraz robię w innym domu.
I z kurzem.
Z kurzem właśnie. Znaczy i właśnie trzeba patrzeć na to, że to jest na kuchence, wiecie, ceramicznej, a na przykład na kuchence gazowej w ogóle wszystko inaczej smakuje. To jest ważna, ważna taka uwaga.
Że co, że z tego gorzej smakuje?
Tak. Najlepiej smakuje z kuchenki gazowej jedzenie.
Co ty mówisz?
Tak nawet gadała słynna pani Magda Gessler.
Ona mówiła o indukcji. Pozachodzi. To wam wszystko pozachodzi, ja wam mówię, takie białe blaty, to wszystko będzie na nich widać. Takiej kuchni, Matko Boska, kto to widział? Kto to widział takie blaty? Jeszcze póki pamiętam, bo mam tutaj przed nosem kalendarz adwentowy, więc jeszcze przed zjedzeniem otworzę. Który dzisiaj? Ósmy? Nie, dzisiaj jest dziewiąty. Coś dużego. Dalej jakaś płukanka octowa. Aha, to jest octowa, a wcześniej była chyba kwasowa? Coś takiego. Również o smaku mlecznej czekolady jagodowej. Ale to akurat może być fajne do włosów, bo te octowe jakby, o, nadająca blask i domykająca łuskę włosa. Ej, koniecznie muszę chyba je dzisiaj sobie zrobić. To... Nie, dzisiaj będę myć włosy? Nie, jutro rano sobie umyję. Ostatnio, słuchajcie, zobaczyłam komentarz pod jednym z moich TikToków. Coś w stylu, że a, będziemy razem mieszkać, a nie jesteśmy nawet zaręczeni. I od tamtego czasu e, po prostu takim głosem Voldemorta z Harry'ego Pottera, ponieważ teraz go oglądamy, tak się śmieję do Kamila i mówię do niego takim głosem. Kiedy zaręczyny?
Przecież mieszkacie już razem. Chory.
Nie wiem, jak zasłużysz.
Ty zaręczyny.
A few moments later.
Ja żartuję. Ogólnie ja wam mówiłam, że mi to w ogóle jest obojętne, szczerze mówiąc. Że to jakby nie przypieczętowuje naszej miłości w ogóle, że po prostu ja mam od ciebie tyle gestów, że ja nie potrzebuję tego pierścionka. No będzie tylko taki, taka rozrywka w życiu, że coś wiesz.
No wiem, wiem.
To mi kompletnie nic nie robi. Także mamy do tego taki dystans. Słuchajcie, już godzina dziewiąta. Zmontowałam y, TikToka i dodałam go. No i chciałam zabrać się za tą kuchnię, tylko jakoś tak, nie wiem, zmęczenie mnie jakieś wzięło. Natomiast no chociaż trochę bym chciała tą kuchnię jednak wysprzątać dzisiaj, e, dlatego że no chcę, żeby już była po prostu zrobiona bez tego kurzu. O Boże, straszne to jest.
Waking up on Christmas, children dreaming without a care. Tis the season
Trzeba szorować, ciągle trzeba sprzątać.
A nie trzeba sprzątać. Ty myślisz, że ja będę tak cały czas łazić ze szmatą? Zrobimy generalne porządki, jak już tu się wszystko ułoży.
Ty, ja ci wiesz co? Ja ci kupię taki pas, co mają budowlańcy i to będziesz miała takie, wiesz, będziesz miała tak spray taki do sprzątania, to będzie taka szmata i będziesz tylko chodzić i... Będziesz tak chodzić po domu z takim kurwa pasem.
I z tyłu będę miała jeszcze kija baseballowego na ciebie, że jak mnie słyszysz, to ci oddam.
Nie, taka taka miotła, jak miecz. Tak będziesz wyciągać taką miotłę.
everywhere. So come home, there's no better place. Waking up on Christmas Day. Tinsel wrapped around the tree, snowflakes dancing in the street. Presents tied up with a string for you and me. So grab your stocking above the fire. Bells are rocking to the choir. No, nothing else is the same. Waking up on Christmas Day.
No, generalnie my tutaj próbujemy zorganizować
Mm.
Nie próbujemy, tylko na razie nie mamy nawet jak.
kuchnię.
Nie śmiej się ze mnie, dobra?
No. I organizacja kuchni będzie wyglądała u nas tak.
No bo tutaj chciałam dać chochelkę, ale o, nie mieści się w żaden ten, więc dałam ją tutaj na razie.
No nie mieści się, no bo płyta, no bo za dużo. No i kuchenka będzie tutaj. <laughs> Sitko będzie tutaj.
Tu będzie, kurde, miejsce na scyzoryk. I może nożyczki jeszcze wsadzimy. I to będzie na przedłużacz i papier do pieczenia, no jest super, no. I to jest organizacja kuchni <laughs> by Kamix.
Nie. To się jeszcze zrobi, to jest na razie takie, wiesz, no dopiero co żeśmy się tu wprowadzili, ja nie wiem, ja nie wiem co do czego jeszcze.
No wiem, wiem. Hmm.
No, nothing else is the same. Waking up on Christmas.
Powiem wam, że ta kuchnia, jej umycie dosłownie wszystkich szafek dało mi trochę w kość. Stopy to mi odpadają, ja nie wiem, szkoda, że nie mam jakiegoś, wiecie, zegarka na ręce, który liczy kroki, bo szczerze jestem ciekawa, ile kroków robię, będąc po prostu w domu tutaj i robiąc coś teraz non-stop. Jutro już nie odpuszczę sobie i Kamilowi, żebyśmy pojechali po tą choinkę. Chciałabym, żeby już ta choinka jednak tutaj była. Tym bardziej jak nagrywam świąteczne filmy, vlogmasy, no to kurczę, jakoś tak dziwnie bez niej, co? Także jutro pewnie ogarniemy resztę i kupię coś fajnego też do tego stroika na stół. Coś tam wymodzimy, <laughs> żeby było. Także dziękuję wam bardzo za oglądanie dzisiejszego vloga. Zmywam makijaż, idę się myć i idę spać. Do jutra.
Snowflakes dancing in the street. Presents tied up with a string.